Dzień dobry, nazywam się Rafał Górski, jestem lekarzem dentystą. W Dental Service Care zajmuję się leczeniem kanałowym oraz stomatologią zachowawczą z wykorzystaniem mikroskopu. E, myślę, że tak, zdarzyło mi się to, ale było to bardzo dawno temu, jak byłem jeszcze dzieckiem. E, nie zawsze, nie zawsze, ponieważ mamy do czynienia tutaj z żywym organizmem, więc efekt leczenia dużo też zależy od tego, jak organizm zareaguje na leczenie. Nowoczesny sprzęt i umiejętności oczywiście są bardzo ważne, natomiast nie są jedynym czynnikiem, który wpływa na sukces leczenia. E, powiem tak, jeśli chodzi o mnie, to największe obawy, które mam, e, dotyczą tego, no żeby to, ta praca była wykonana jak najdokładniej, tak jak ja bym chciał, aby to było wykonane, natomiast uważam, że też inni lekarze mogą mieć pewne obawy związane ze swoim uzębieniem, czyli no wiadomo, też jesteśmy ludźmi, też nam się psują zęby, więc być może tak jak to towarzyszy u niektórych pacjentów, ten lęk, że ktoś może nas ocenić jakoś negatywnie. Natomiast no, tak się nie dzieje, tak? No, lekarze nie oceniają, tylko oni się starają pomóc i, i myślę, że te obawy są bezpodstawne.